Witam. Dzisiaj robimy naleśniki. Tak? Właśnie zjadłeś. Ile zjadłeś naleśników? Z dżemem śliwkowym.
Dwa nie do końca, bo ten nie do końca i tam ten z miodem i dżemem nie do końca.
5 przemian. Tak. Naleśniki według 5 przemian. Przepis był taki. Dwie szklanki kwaśne, dwie szklanki mąki pszennej.
Jednego całego, bo z dżemem.
Tak naprawdę jedna szklanka... Spójrzmy, czy się tutaj nie przypalę. Jedna szklanka mąki pszennej szymanowskiej.
Mamo, poproszę coś słodkiego.
Kochani, ale za chwilę.
Czy mogę się wtrącić?
Jedna... Nie, teraz się nie możesz wtrącić. Jedna szklanka mąki pełnoziarnistej pszennej.
No to sam mogę wziąć.
Możesz wziąć sobie sam.
Wezmę. Czy to na pewno?
Gorzkie, szczypta kurkumy, ze słodkiego dwa jajka ekologiczne, dwie szklanki mleka koziego, dwie szklanki mleka koziego,
Możesz na końcu. Ej!
dalej słodkie dwie szklanki mleka, łyżka oleju i dodaję tutaj jeszcze jedną szklankę mąki kasztanowej. To jest na sporą ilość naleśników albo na duże naleśniki. Z ostrego mamy pół łyżeczki imbiru, szczyptka gałki muszkatołowej, słone, szczypta soli i jedna szklanka wody, albo wedle potrzeby troszeczkę więcej. Naleśniki mają taką konsystencję dosyć ciężką, znaczy ciężką, no są faktycznie dosyć grube, ponieważ jest to mąka razowa. Naleśniki są jednak bardzo dobre. Jest kilka podstawowych zasad. Dobrze rozbić takie ciasto, ponieważ mąka pszenna razowa jest faktycznie dużo grubsza, więc ja używam na początku normalnych łapek, a na końcu takiej. To jest bardzo istotne. No i naprawdę dobrze to rozbijam. Używam też takiej zwykłej łyżki do pocenia naleśników. Patelnia musi być naprawdę bardzo dobra. Nie może tam być, nie wiem, jakichś ubytków teflonu czy czegokolwiek, ponieważ wtedy musi być czysta i dobra, ponieważ wtedy oczywiście naleśniki się przypalają, a jeżeli jest dobra, to nie ma potrzeby dolewania oleju. Olej jest po prostu w cieście. I tyle. Robimy naleśniki. Takie naleśniki, nie jaśniutkie z mąki pszennej, jasnej, tylko naleśniki razowe. Aha, z mąki kasztanowej również, także to właśnie dlatego one też również są takie, właściwie to nie wiem, czy dlatego, ale są ciemniejsze. Smacznego, polecam, są bardzo zdrowe.